Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeszcze wiele mam wam do powiedzenia, ale teraz znieść nie możecie. Gdy zaś przyjdzie On, Duch Prawdy, doprowadzi was do całej prawdy. Bo nie będzie mówił od siebie, ale powie wszystko, cokolwiek usłyszy i oznajmi wam rzeczy przyszłe. On mnie otoczy chwałą, ponieważ z mojego weźmie i wam objawi. Wszystko, co ma Ojciec, jest moje. Dlatego powiedziałem, że z mojego weźmie i wam objawi. Oto słowo Pańskie.
Moi drodzy, tajemnica Trójcy Przenajświętszej zaprasza nas do takiej refleksji nad tym przejawem Bożej obecności. Aczkolwiek ciężko jest mówić o tajemnicy Boga w Trójcy Jedynego, ponieważ jest to dla nas nieprzekraczalna wiedza, ponieważ to jest troista jedność, w której przebywa Ojciec, Syn i Duch Święty. Według tego, co mówi święty Augustyn w traktacie o Trójcy Przenajświętszej, mówi, że Ojciec zdradza Syna, Syn miłuje Ojca, miłość wrogu ich wzajemna jest tchnieniem Ducha Świętego. I ta tajemnica przekracza naszą zdolność rozumienia, ponieważ kiedy czytamy dzienniczek Faustyny, tam jest taki fragment, w którym Faustyna opisuje, że zobaczyła Trójcę Przenajświętszą w krystalicznej jasności, do której prowadziły trzy pary drzwi. Do drugiej pary drzwi wszedł Chrystus, tak jak widzimy go na obrazie tym miłosiernym Jezu, ufam Tobie.
I on mówi, że jest to jedność troista, do której żadne stworzenie wejść nie może. Nie może tam wejść ani Matka Najświętsza, bo ona jest stworzeniem. Nie mogą tam wejść aniołowie, ponieważ oni też są stworzeniem. I wszyscy święci też nie mogą tam wejść, ponieważ są stworzeniami uświęconymi, godnymi być przed Panem Bogiem, oddawać Mu cześć, śpiewać Mu chwała na wysokości Bogu. Wszyscy aniołowie, serafini, cherubini, oni stoją wokół, otaczają tę, powiedzmy, otaczają, no stoją, czy to są określenia czasowo-przestrzenne, w każdym razie są przed tą Trójcą Przenajświętszą, przed tym troistym majestatem i oddają cześć. Jeżeli my na przykład będziemy mieli tę łaskę i przejdziemy przez granicę śmierci i będziemy godni, Pan Bóg na sądzie jednostkowym uzna nas godnymi tego, żeby przebywać w obecności Trójcy Przenajświętszej, to wejdziemy do Panteonu Świętych. Na tym polega ta opisywana przez świętych i tych, którzy wrócili z tamtej rzeczywistości, dają o tym świadectwo, że jest to rodzaj emanacji, czyli takiego promieniowania Bożej miłości, która wypełnia duszę w całości. Ona się raduje tym, że w pokoju wiecznym może przebywać w tej obecności, natomiast do środka wejść nie może. I Augustyn mówi, że tym udzielaniem się tego Ojca, Syna, Ducha Świętego jest relacja miłości, która polega na dawaniu siebie. I temu aspektowi chciałbym, nad tym się chciałbym zatrzymać. Otóż święty Paweł w jednym z listów mówi, że więcej radości, szczęścia jest w dawaniu, aniżeli w braniu. Nie wiem, czy przeżyliście takie doświadczenie, że robiąc komuś prezent z czystej intencji, czyniąc komuś jakąś przysługę, usługę z czystej intencji, większą radość się ma wtedy, kiedy sprawia się radość, przyjemność, szczęście drugiej osobie, niż samemu, kiedy się to samemu otrzymuje. Czasami nawet jest trudność w przyjmowaniu od kogoś prezentów, od kogoś usługi. Proszę pamiętać, że to przyjmowanie też jest ogromną sztuką, dlatego że przyjmowanie z wdzięcznością łączy się z pokorą. Ja pamiętam, kiedy byłem rektorem wtedy Res Sacra Miser, ale w ramach pomocy jeździłem do takiej małej parafii, jeszcze pomagałem proboszczowi, który był sam i taka była msza o 13, no nomen omen, bo ja tutaj też o 13 odprawiam, Dzisiaj wyjątkowo ze względu na jubileusz księdza profesora mamy tę zmianę. Natomiast pamiętam, że jak przychodziły moje imieniny, to ja nie lubiłem tych imienin, bo tam społeczeństwo przychodziło i tam się składało życzenia, dawali mi kwiaty i tam było całe zamieszanie. Byłem z tym bardzo skrępowany i uciekałem. I wtedy któregoś razu proboszcz mnie złapał i powiedział tak: kolego, trochę pokory. Oni przychodzą do ciebie, chcą ci złożyć życzenia, nie są do tego zmuszani, robią to z czystego serca, z życzliwości i z wdzięczności za to, co ty dla nich robisz. I jedyną rzeczą jest to, żebyś w pokorze i z wdzięcznością przyjął ich dar serca. To jest też umiejętność. Umiejętnością jest dawanie, ale umiejętnością jest również przyjmowanie. I takim procesem dawania i przyjmowania jest modlitwa. I tu chciałbym to troszeczkę wyjaśnić. Otóż, kiedy błogosławiony Henryk Suso, to jest taki bardzo znamienita postać w panteonie świętych niemieckich. To jest tak zwana nadreńska szkoła mistyczna. Do niej należą mistrz Eckhart, do niej należy Tomasz a Kempis, który napisał o naśladowaniu Chrystusa. To jest książeczka, z którą się rotmistrz Pilecki nie rozstawał i który dał swojej córce jako testament w więzieniu, dał jej, żeby czytała, żeby z nią się syciła, ponieważ ona zawiera całą mądrość. Tomasz a Kempis właśnie należy do tej szkoły nadreńskiej mistycznej. No i błogosławiony Henryk Suso. Wybitna postać, który no, bardzo taki uduchowiony mistyk. I kiedyś zapytany, Henryk Suso zapytany był o taką rzecz, mianowicie przez jednego ze swoich uczniów, zapytany był: ojcze, co robisz, kiedy jesteś smutny, kiedy jesteś przygnębiony? I on odpowiedział: idę przed Najświętszy Sakrament albo przytulam się do krzyża. I wtedy uczeń mówi: czy to działa? A Henryk Suso odpowiedział mu: to nie działa, to Duch Święty działa. Ponieważ kiedy ty się przytulasz do krzyża, kiedy ty przychodzisz przed Najświętszym Sakramentem, oddajesz to, co jest dla ciebie ciężarem.
Oddając to, co jest dla ciebie ciężarem, stwarzasz przestrzeń, w którym może wejść Duch Święty i przynieść ci ulgę, radość i pokój. Jeżeli to trzymasz, to trzymasz tę toksynę w sobie. To jest coś w rodzaju detoksu, czyli odtrucia. Czyli innymi słowy, jeżeli ja jestem zapętlony moimi problemami, kłopotami, trudnościami, różnymi rzeczami, które mnie krzyżują w tej mojej codzienności, to i to pieśń pasyjna mówi, nieraz, nie wiem, czy raz ją dobrze, czy ją dobrze odtworzę, krzyżu, gdy ból się zbliża, pośpiesz do krzyża, on cię umocni, ocali. Dobrze mówię? Dobrze to odtworzyłem? Okay. Gdy ból się zbliża, pospiesz do krzyża, on cię umocni, ocali. To jest właśnie ta mądrość ludowa pokazuje ten rodzaj oddawania, że ja w modlitwie właśnie stwarzam, otwieram, oddaję tę trudność, która jest we mnie i w tę pustkę, powiedzmy, tę niszę wytworzoną przez mój akt oddania może wejść Duch Święty, oczyścić, uwolnić i dać pokój serca i radość. I na koniec w tym kontekście odczytam wam fragment, który bardzo podobnie mówi Pan Jezus u Lenczewskiej. Alicja Lenczewska, nie wiem czy znana, to taka no, nasza współczesna, mówią, nasza współczesna Faustyna Kowalska, świecka. No więc ona w słowie pouczeniu numer 192 zapisuje takie słowa Pana Jezusa. Twoja słabość nie jest dla mnie przeszkodą w posługiwaniu się Tobą według mojej woli. Przeszkodą jest wyłącznie, uwaga, brak oddania się miłości mojej i niechęć poddaniu się woli mojej. Wystarczy, jeśli pragniesz być narzędziem moim, a staniesz się nim, jak stała się Maryja. Noś mnie w swoim wnętrzu, jak ona, i strzeż, i raduj się, i zapatrz się we mnie, abyś rodziła mnie ciągle dla świata i dawała ludziom, jak ona. Żeby można było to zrobić, musi być akt oddania. Musi być akt zawierzenia, powierzenia się Panu Bogu, Trójcy Świętemu, w Trójcy Jedynemu.
Najświętszej Trójcy Przenajświętszej, która swoją miłością, uobecnianą mocą Ducha Świętego, może zrobić wszystko. Dla Boga nie ma nic niemożliwego. To, co Pan Jezus mówił Elenczewskiej, przeszkodą jest brak mojego oddania. Jeśli trzymam kurczowo, nie pomoże. Ale jak puszczę, pomoże. To jest bardzo głęboka mądrość mistyków, mistrzów życia duchowego. Puść. I powiedz jak Dolindo. Jezu, Ty się tym zajmij. Puszczaj i wpuszczaj Ducha Świętego. Rób miejsce i wpuszczaj Ducha Świętego. On wyprostuje wszystko, a przede wszystkim da Ci pokój serca i radość. Amen.